Witam Was bardzo serdecznie. Miejska Biblioteka w Sosnowcu, filia numer piętnaście, zaprasza na kreatywne warsztaty. Dzisiaj kura Adela i kogut Herman serdecznie zapraszają. Brzmi to trochę tajemniczo, ale obiecuję Wam, że będzie ciekawie. Zatem do pracy. Co będzie nam potrzebne? Tektura, kawałek tekturki albo kartki z bloku technicznego, ołówek, nożyczki, kawałki materiałów. Ja akurat znalazłam czerwony i urocze kwiatuszki. Jeśli mamy, przyda się kawałek filcu. Jeśli nie, poradzimy sobie inaczej. Można zawsze wyciąć z materiału. Dekoracyjne wstążeczki i najważniejsza rzecz, nici i igła. I jeszcze bardzo ważna rzecz, nasza kura będzie z materiału uszyta przez nas własnoręcznie, ale musimy mieć materiał do wypełnienia. To może być wata. Ja akurat dysponuję takim mięciutkim, puszystym wypełniaczem, puchem, ale możemy czym dysponujemy. Rozpoczynamy od kury Adeli. Dla kury wybrałam materiał w kwiatki i teraz na kartce papieru wyrysujemy kształt naszej przepięknościowej kury. Tutaj Wasze wodze fantazji nie znają granic, zdolności plastyczne jak najbardziej się przydadzą. Ja sobie przygotowałam taki wzór mniejszej kury, ale bardziej mi się spodobała ta większa. W prosty sposób, żeby nie było bardzo dużo trudności później z uszyciem i z wypełnieniem, to tak przedstawia się szablon. To jest moja propozycja. Na bloku technicznym, na tekturze odrysujemy, nożyczkami wytniemy. Jak już będzie gotowe, odrysujemy na materiale. Mój materiał jest dekoracyjny, więc bardzo się cieszę, bo już kura sama w sobie będzie elegancko udekorowana. Obracamy materiał na lewą stronę, wyrysujemy sobie szablon na materiale ołóweczkiem.
Dobrze, zróbmy taką piękną sukieneczkę. Ponieważ karton jest sztywny, więc łatwo nam się odrysuje kontury wcześniej stworzonej przez nas kury. Proszę, jak mi się zrymowało. Praca w re. I staramy się stworzyć prosty szablon, żeby później łatwiej było uszyć i łatwo było wypełnić. Tak jest. Jak już mamy gotowe, to nożyczkami wycinamy. Jak już szablon mamy wycięty na materiale, to zabieramy się do najważniejszej części. Materiał cały czas zostaje na lewej stronie. Teraz przygotuj igłę i nitkę. Nawlekamy. Jeśli masz możliwość, aby Ci ktoś pomógł i przeszył na maszynie, będzie szybciej. Ale jak dołożymy wszelkich starań, równiutko miejsce po miejscu uszyjemy, włożymy dużo swojej pracy, to efekt będzie satysfakcjonujący. Jeszcze jedna niteczka jest. I teraz na dole zostawimy sobie troszeczkę miejsca, żeby został, tak, na dole zostawimy sobie troszeczkę miejsca, żeby była możliwość wypełnienia kury. Miejsce po miejscu szyjemy. Dużych odstępów nie zostawiamy, żeby później puch, którym wypełnimy naszą kurę, nie wydostał się na zewnątrz. Gdy już będziemy mieć gotowe, wówczas obracamy kurę na prawą stronę i przystępujemy do wypełnienia. Zobaczmy, co się tu dzieje. Kura Adela na ukończeniu. Proszę bardzo. I teraz, jak już mamy Wypełniony środek. Znowu zabieramy się za szycie. I teraz elegancko zszyjemy, żeby puch się nie wydostał i będziemy dekorować. Proszę. Kura prawie gotowa. Mój materiał sam sobie był dekoracyjny i wycięłam taki fragment, przykleiłam naszej kurze przepięknościowy kołnierzyk. To teraz dekorujemy dalej. Ja tutaj akurat mam oczka, przykleję, ale jeśli nie macie, to równie dobrze możecie narysować pisakiem, wyciąć z materiału. Ponieważ nasza kura jest w kolorze niebieskim, akurat tutaj znalazłam takie piękne oko z rzęsami, również pod kolor kury i wywiążę niebieską wstążeczkę. A co? W kropeczki. Jeśli macie materiał w jednym kolorze, to możecie dekorować dowolnie, aby wasza kura była kolorowa. Proszę bardzo, nasza kura Adela gotowa. Czegoś tu jednak jeszcze brakuje. I jak myślicie? Podpowiem Wam. Kolorowych pisanek. I tak samo możemy je wykonać własnoręcznie. Przygotuj tekturkę, kartkę z bloku technicznego, ołówek, nożyczki. I teraz pięknie wyrysujemy jajo. Przygotujemy materiał. Też będziemy szyć. Oczywiście na lewej stronie łączymy dwa fragmenty i ołóweczkiem odrysowujemy szablon. Jak już będziemy mieć gotowe, jajo jest bardzo proste. Wycinamy, zostawiamy materiał na lewej stronie, zszywamy niteczką, a gdy już będzie gotowe, obracamy na prawą stronę i wypełniamy albo naszym puszkiem, albo watą, czym co posiadacie. I tak oto powstało jajo. Wypełniamy, nadajemy owalny kształt, zaszywamy Igłą i niteczką. Ja tutaj mam, proszę, skorupkę po jajeczku i przepięknościowe jajo do dekoracji gotowe. Możemy przygotować z różnych materiałów. Zobaczcie, tutaj jest pisanka wyjątkowa, wiosenna. Tak samo wypełniamy, zaszywamy. Szablon jest bardzo prosty, może być większy, może być mniejszy. A tutaj mam skorupkę, tak, z siankiem. O, proszę bardzo. I tak powstały nasze kolorowe pisanki. To teraz kompletujemy dekorację. I tym sposobem świąteczna dekoracja gotowa. Niech wprowadzi radosny, kolorowy, wiosenny nastrój. Wesołych świąt!